Skąd się wzięła nazwa Jaśliska?
Achtung, Achtung, Herr Pabian.
Ja, ślisko. Ponoć jeden z Niemców, zsiadając z konia, pośliznął się, wywrócił i powiedział: ja, ślisko. Stąd nazwa Jaśliska. Jaśliska, średniowieczna komora celna, granica Polski z Górnymi Węgrami, gdzie każdy kupiec obowiązkowo musiał się zatrzymać i rozłożyć swoje towary. Dzisiaj wieś licząca niespełna pół tysiąca mieszkańców, mająca zabudowę rynkową, pamiętająca echo przeszłości. Natomiast historia Jaślisk pisze się na nowo, dlatego że ostatnio nazywa się tę wieś podkarpackim Hollywood. Bowiem były kręcone tu sceny do takich filmów jak Boże Ciało i Wino truskawkowe. No i przez wieś Jaśliska przechodzi podkarpacki szlak filmowy.